Daniel Martyniuk naprawdę jest takim ojcem. Zabrał niemowlę na pływanie, a to dopiero początek. Jeszcze niedawno Daniel Martyniuk nie schodził z nagłówków za sprawą burzliwego zachowania na pokładzie samolotu, teraz mamy kolejną zmianę, co tym razem? Lądowanie awaryjne i próba wylądowania na ziemi. Końcówka października znów przypomniała, że nazwisko Martyniuk gwarantuje medialną burzę. Tym razem głównym aktorem był Daniel Martyniuk, który powracając do Polski, zamienił lot samolotem w dramę na pokładzie. Według świadków i medialnych doniesień, syn króla disco polo miał zachowywać się skandalicznie, był agresywny i ignorował prośby załogi. Incydent eskalował do tego stopnia, że lot trzeba było przerwać awaryjnym lądowaniem w Nicei. Reakcja sieci była natychmiastowa i jednoznaczna: oburzenie zachowaniem Daniela oraz wyraźny niepokój o jego stan psychiczny. W mediach pojawiały się głosy sugerujące, że to już nie są żarty, a Martyniuk musi szukać pomocy. To była kolejna, bardzo głośna porażka wizerunkowa. Co ciekawe, w cieniu tej awantury, Daniel Martyniuk wykonał nagły zwrot w kierunku życia rodzinnego, próbując najwyraźniej zrzucić z siebie łatkę medialnego enfant terrible. Chrzest i nieobecność dziadka. Zaledwie kilka dni po awanturze w Nicei przyszedł czas na spokojną, rodzinną uroczystość. dwudziestego szóstego października w sanktuarium w Wasilkowie odbył się chrzest syna Daniela, Floriana Daniela. Uroczystość miała kameralny charakter, organizowana głównie przez żonę Martyniuka, Faustynę, która zadbała o każdy detal, od personalizowanej ścianki po elegancki tort. Sam Daniel, według obserwatorów, wydawał się skupiony na roli ojca, wyciszony i spokojniejszy niż zwykle. Jednak nawet tak intymne wydarzenie nie uniknęło kontrowersji, a te dostarczył Zenek Martyniuk. Brak dziadka na chrzcie wnuka natychmiast wywołał falę spekulacji o chłodzie w ich relacjach. Król disco polo konsekwentnie odmówił komentarza, co tylko podsyciło plotki, dając do zrozumienia, że rodzina Rabczewskiej jest w tej chwili bliższa Danielowi niż jego własny ojciec. Po burzliwych tygodniach, Daniel Martyniuk postanowił wykorzystać media do innego celu niż generowanie afer. Po chrzcie, zamiast kontrowersyjnych wywodów, opublikował na Instagramie zdjęcie szatki chrzcielnej z cytatem: „Dziecko to dar od Pana”.
To cząstka nieba na ziemi. Poszedł za ciosem. Kilka dni później na jego profilu pojawił się kolejny kadr, tym razem pokazujący synka po kąpieli. Dla internautów, przyzwyczajonych do emocjonalnych wybuchów, ten widok spokojnego ojca trzymającego dziecko był miłą odmianą i symbolem nadziei. Wielu odebrało to jako jasny sygnał: Martyniuk próbuje zacząć od nowa. Nowy rozdział Daniela Martyniuka? Cisza po burzy? Daniel Martyniuk przez ostatnie tygodnie dostarczał mediom paliwa do nagłówków. Syn Zenona, znany z licznych ekscesów i burzliwego życia prywatnego, wydawał się być skazany na wieczne trwanie w wizerunku trudnego dziecka show biznesu. I nagle, ten stały schemat został złamany. Ostatnia publikacja na jego profilu w mediach społecznościowych zaskoczyła wszystkich. Zamiast kolejnej afery, dostaliśmy obrazek rodzinnej sielanki, który od razu podbił serca fanów, i o to w tym wszystkim chodzi. Martyniuk opublikował proste nagranie, na którym wchodzi na basen, niosąc swojego kilkumiesięcznego syna, Floriana, w nosidełku. Pierwsze wspólne próby pływania na basenie kochanego Florianka, napisał na Instagramie. Ta krótka scena to kwintesencja ojcowskiej czułości i odpowiedzialności. Daniel, trzymając potomka bezpiecznie blisko siebie, pokazał, że rola rodzica jest dla niego teraz najważniejsza. Ten moment jest ważny, bo w autentyczny sposób kontrastuje z jego dawnymi wybrykami i medialnymi spektaklami. Widok Martyniuka, troskliwie opiekującego się synkiem, sygnalizuje nastanie nowego, dojrzalszego etapu w jego życiu. Rodzina i ojcostwo wydają się być dla niego kotwicą, na którą fani z nadzieją patrzą, licząc, że to koniec głośnych afer, a początek spokojnej normalności.